Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam, a dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek z serii Darterski Trening, a trening, który sobie dzisiaj omówimy, to Checkout Walkdown i w tym wypadku będą to checkouty z zakresu dziewięćdziesiąt do sześćdziesięciu jeden punktów. Przypominam również, że cała ta seria jest w powiązaniu z moją stroną internetową, gdzie pod zakładką trening, czyli link uwagarzucam kropka pl slash trening, znajdziecie cotygodniowo losowo wybierane treningi, tutaj je omawiamy, a także codzienne checkouty, które mogą się przydać w waszych treningach. A teraz przejdźmy do odcinka. Myślę, że sama nazwa już sugeruje, co będziemy robić w ramach tej gry treningowej. Będziemy trafiać kolejne checkouty w zakresie dziewięćdziesiąt do sześćdziesięciu jeden punktów. Dlaczego kolejność malejąca? Otóż uważam i skłaniam się ku temu, żeby te najtrudniejsze rzeczy robić na początku treningu, czyli checkout dziewięćdziesiąt jest trudniejszy niż checkout sześćdziesiąt jeden. Dlatego te trudniejsze checkouty mamy na początku i dlatego kolejność jest malejąca. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, również możecie robić kolejność rosnącą. Zasady? Cóż, podchodzimy i próbujemy skończyć dany checkout. Do każdego checkoutu mamy tylko jedno podejście, co pewną presję narzuci. Jeżeli trafimy jeden punkt, jeżeli nie trafimy zero punktów, naszym zadaniem jest oczywiście zdobyć tych punktów jak najwięcej. Ta gra treningowa pomoże nam przede wszystkim z darterską matematyką, szczególnie osoby początkujące, które jeszcze nie mają tych wszystkich schematów w głowie, tutaj będą musiały trochę pomyśleć, a przy okazji się nauczyć, więc jeżeli masz problem z wyliczaniem wartości, no to ta gra jest zdecydowanie dla Ciebie. Kolejna kwestia, no to trafianie oczywiście wartości podwójnych, a także całych checkoutów, czyli można powiedzieć sytuacje meczowe. No i również można narzucić sobie pewną presję, bo tych punktów chcemy jednak jak najwięcej zdobyć, także każda tutaj lotka będzie, e, będzie dużo ważyła i to zdecydowanie też może być rozwijana w tej grze treningowej umiejętność. Jeżeli chodzi o dostosowywanie, no to przede wszystkim oczywiście można sobie zakres checkoutów zmienić, ale w tym konkretnie zakresie, w wersji łatwiejszej, możemy sobie dać dwie kolejki na zakończenie danego checkoutu, czyli zamiast trzech lotek to sześć, a jeżeli chodzi o wersję trudniejszą, to możemy narzucić sobie, że do kolejnego checkoutu przejdziemy dopiero wtedy, kiedy trafimy poprzedni. I tutaj nam się trening może znacząco wydłużyć i znowu presja niektórych lotek może być bardzo duża. W ekstremalnym przypadku, jeżeli jesteście naprawdę na wysokim poziomie, to możecie sobie narzucić, że nie tylko przechodzicie do następnego, kiedy traficie, ale również jak nie traficie, to cofacie się o jeden i tutaj ta wersja naprawdę jest ekstremalnie trudna. To tyle, jeżeli chodzi o teorię. Przejdźmy na tarczę. W tym treningu oczywiście do rzucenia jest trzydzieści checkoutów, od dziewięćdziesięciu do sześćdziesięciu jeden, trzydzieści. Ja tutaj rzucę jedenaście, czyli dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu, żeby pokazać, jak to wygląda, ale myślę, że zasady są proste, więc zacznijmy sobie dziewięćdziesiąt. Przez środki chciałem iść, osiem sześć zostaje. Nie trafię nawet za pierwszy checkout, mam zero punktów. osiemdziesiąt dziewięć.
Ok, trzydzieści dwa. Jeszcze raz. Ach, też nie trafione. Czyli też nie mam za ten checkout punktów. osiemdziesiąt osiem. Ach, też blisko. Również nie mam za ten checkout punktów. osiemdziesiąt siedem. O, i weszło, czyli mam tutaj pierwszy punkt za osiemdziesiąt siedem. Idziemy osiem sześć. Nie trafione, więc za to też nie mam punktów. osiem pięć. Kurde. <laughs> osiem pięć też nie trafione. osiem cztery. Nietrafione. Oczywiście po pierwszej C siedemdziesiąt dziewięć, więc potrójna trzynastka na podwójną dwudziestkę. Nietrafione. To było osiem cztery, więc teraz osiem trzy. Nietrafione. osiemdziesiąt dwa. To jest jeden. Wszystko dobrze do podwójnej. Dobra. E, osiem jeden teraz. Też nie trafione. I osiemdziesiąt. Na razie jeden tylko trafiony. Zobaczymy, czy osiemdziesiąt wejdzie. Nie wejdzie. No to część z tych checkoutów wam pokazałem. Tak jak mówiłem, jedenaście. Jeden został trafiony, więc mam jeden punkt za to podejście. I oczywiście w podobnym treningu chcę po prostu przebić, czyli zakończyć więcej tych checkoutów. Tutaj jeden na jedenaście, dziewięć procent. No to myślę, że taka normalna skuteczność w moim przypadku. Dobra, dzięki za ten odcinek i do usłyszenia w kolejnych serii darterskiego treningu oraz wszelkich innych. Do zobaczenia.